Kolejny pomidor, który zaliczam do takich udanych odmian, to jest pomidor typu sakiewka, pomidor odmiany Or Pera d'Abruzzo, pomidor wysoki, pomidor, który ładnie zawiązuje owoce. Jak widzicie, nawet na tych wyższych gronach są to duże owoce. Ten rok jest słaby, także podejrzewam, że i byłyby większe, jeżeli byłby sezon dla pomidorów po prostu bardziej dogodny. Niestety w tym roku wiecie, że jest kiepsko, a ten pomidor daje radę. Daje radę, widzicie, jest przebarwiony, co prawda owoce dojrzewają w tym roku późno, bo jest końcówka sierpnia. Zrywam i będziemy próbować, jak smakuje. Także jeszcze pokażę Wam jeden krzak, który mam, a jest on w szklarni. No, w szklarni ten pomidor tutaj wygląda, jeżeli chodzi o krzak, wygląda trochę gorzej, ale również te owoce są podobnej wielkości. Obydwa krzaki są prowadzone na dwa pędy. Obydwa krzaki są podpisane, natomiast widać, że one są takie łatwe do odróżnienia od innych odmian, bo jest typ sakiewka, a tego typu pomidorów nie mam zbyt wiele. I tu również na wyższych gronach również pomidor duży, zawiązany, ładnie właśnie jak mówiłam, zawiązuje grona, jest w miarę odporny, dobrze dojrzewa, dobrze się przebarwia. Tutaj troszkę jakieś niedobory widzimy na liściach, ale ta grządka jest, na tej grządce są pomidory już uprawiane kolejny rok, dlatego w następnym roku już nie będę. Także zerwałam pomidory, tyle ich jest. No i teraz idziemy do kuchni, zważymy, zobaczymy, jak smakuje. Ja tego pomidora już mam drugi rok i jestem z niego zadowolona. Mamy pomidory w kuchni i tego tutaj najbardziej dojrzałego zważymy. Waży on 218 gram. Tak jak mówiłam, pewno jakby był sezon lepszy dla pomidorów, to on tutaj by pokazał wyższe wartości, jeżeli chodzi o wagę. Natomiast no, w tym roku jest on takiej wielkości. Jest to rodzaj takiego bewsztyka. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po przekrojeniu.
Czy będzie pusty w środku, czy będzie soczysty? No to zobaczymy. No trochę pusty w środku jest. A może też właśnie ze względu na ten kiepski sezon, może jakby nie było teraz tak sucho, mimo że te pomidory są podlewane, ale wiecie o tym, pomidorów nie wolno podlewać za mocno w momencie, kiedy już dojrzewają, bo zaczną Wam pękać. Piętka jest niewielka. No i teraz jeszcze test smaku. Już nie pamiętam, jak on smakował w tamtym roku. No, jest słodziutki, jest soczysty. Natomiast skórka jest taka lekko twarda. Jeżeli ktoś nie lubi takich twardych skórek, no to może nie pasować mu ten pomidor. Natomiast smak ok, mi skórka nie przeszkadza, też jest ok, zawsze można skórkę ściągnąć. Także tak to wygląda. Pomidor Or Pera d'Abruzzo. Polecam. Zważymy jeszcze może tego większego. On był z szklarni. Tak wygląda mniej więcej podobnie. Ciutkę więcej, 235 gram. Trochę mniej przebarwiony. Ten bardziej jest czerwony, soczysty. Polecam.